Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ojciec mój jest tym, który uprawia. Wrogowie Pana Boga mówią, że jest złośliwym, chorobliwie zazdrosnym starcem, który czyha z pasem y, albo y, z innym narzędziem tortur na nasze potknięcia, żeby nas ukarać. A Jezus mówi, że jego tata jest ogrodnikiem, który delikatnie uprawia winorośl. Pochyla się, wyrywa to, co niepotrzebne, opiekuje się roślinką, chroni ją, żeby pięknie wyrosła i czeka na to, by ta roślina zakwitła, a potem owocowała. To kto ma rację? Jezus ze swoją wizją Boga, czy wrogowie Boga ze swoimi chorobliwymi lękami? Do zobaczenia jutro.